Zastanowiono się kiedyś, co tak naprawdę dzieje się w środku procesora. Jaka magia sprawia, że komputer myśli? W tym materiale zajrzymy pod maskę, rozłożymy to wszystko na czynniki pierwsze. Zaczniemy od absolutnie najmniejszego elementu i krok po kroku zbudujemy z niego coś, co potrafi myśleć. Dobrze, to do dzieła. Oto nasza mapa drogowa. Zobaczymy, jak z prostego przełącznika dojdziemy do logiki, potem zbudujemy pamięć, zapanujemy nad rytmem obliczeń i na końcu złożymy z tego cały niezbędnik komputera. No dobrze, zaczynamy. Na sam początek potrzebujemy, no właśnie, takiej naszej fundamentalnej cegiełki. Elementu, który dosłownie wywrócił wszystko do góry nogami i zastąpił wielkie, zawodne i prądożerne technologie z przeszłości. I ten wielki skok, ta rewolucja wydarzyła się pod koniec lat czterdziestych. Spróbujmy to sobie wyobrazić. Wcześniej mieliśmy ogromne, pożerające energię lampy elektronowe. Aż tu nagle pojawia się on, malutki, wydajny, elegancki tranzystor. To była prawdziwa rewolucja, tylko że w skali mikro. A dla nas, w kontekście komputerów, tranzystor ma jedno, ale za to super ważne zadanie. Działa jak taki mikroskopijny włącznik. Włączony albo wyłączony. Tylko że to pstryknięcie nie odbywa się palcem, a impulsem elektrycznym. I właśnie tu, tu dzieje się prawdziwa magia. To jest ten moment, to genialnie proste połączenie prądu z informacją. No bo zobaczmy. Umawiamy się, że niskie napięcie to jest dla nas zero, a wysokie napięcie to jeden. I tyle. Nagle za pomocą prądu możemy zapisywać liczby. A skoro liczby, to w zasadzie wszystko. Okej, mamy więc nasz podstawowy klocek, ten przełącznik. Ale co się stanie, jeśli połączymy ze sobą kilka takich przełączników? Cóż, wtedy powstaje coś zupełnie nowego. Zdolność do podejmowania prostych, ale jednak decyzji. Wkraczamy w świat logiki. Układając kilka tranzystorów w odpowiedni sposób, tworzymy coś, co nazywamy bramką logiczną. A co to takiego? W gruncie rzeczy to taki mini obwód, który potrafi odpowiedzieć na proste pytanie, na które odpowiedź brzmi tak albo nie, prawda albo fałsz. I oto one. Kilka podstawowych bramek. To są takie fundamentalne podejmowacze decyzji w cyfrowym świecie. I teraz najlepsze. To może się wydawać niewiarygodne, ale absolutnie każde, nawet najbardziej złożone obliczenie, jakie robi komputer, czy to w najnowszej grze, czy przy obróbce filmu, wszystko to da się rozbić na miliony kombinacji właśnie tych prostych operacji. Weźmy na przykład bramkę AND. Zobaczmy, jaka ona jest prosta i logiczna. Da nam jedynkę na wyjściu tylko w jednym przypadku, kiedy na wejściu A jest jeden i jednocześnie na wejściu B jest jeden. W każdym innym przypadku wynik to zero. Proste, prawda? A wiecie, co jest w tym wszystkim najsamowitszejsze? Te klocki są tak uniwersalne, że teoretycznie wystarczyłoby nam tylko jeden ich rodzaj. Tylko bramki NAND.
Z samych bramek NAND można zbudować absolutnie każdy układ cyfrowy, nieważne jak skomplikowany. To dopiero pokazuje, jaka siła i elegancja drzemie w tej prostocie. No dobrze, umiemy już liczyć. Super. Ale jest pewien problem. Co zrobimy z wynikiem? Bo na razie on po prostu znika, jest ulotny. Żeby go zachować, potrzebujemy pewnej sprytnej sztuczki. No właśnie, na tym polega całe wyzwanie. Nasze dotychczasowe układy działają jak najprostszy kalkulator. Wpisuje się działanie, jest wynik. Wpisuje się nowe, stary wynik znika. Wyjście zależy tylko od tego, co jest na wejściu w danej chwili. Pytanie brzmi, jak sprawić, żeby taki układ cokolwiek zapamiętał, żeby utrzymał swój stan. Rozwiązanie jest genialne w swojej prostocie. Pętla sprzężenia zwrotnego. Co to znaczy? Wyjście bramki podłączamy z powrotem do jej wejścia. To trochę jakby skierować kamerę na ekran, na którym wyświetlany jest obraz z tej kamery. Dostajemy nieskończone odbicie. A w elektronice? Taki zabieg tworzy stabilny obwód, który potrafi zamrozić stan. Utrzymać go. W ten sposób właśnie zapamiętujemy jeden pojedynczy bit. I proszę bardzo, oto on. Przerzutnik R S. To jest nasza pierwsza, najprostsza komórka pamięci. I możemy jej wydawać proste polecenia. Możemy powiedzieć: ustaw się na jeden, albo zresetuj się do zera, albo trzymaj to, co masz teraz, zapamiętaj. To jest właśnie fundament całej cyfrowej pamięci. Okej, to podsumujmy. Mamy logikę, mamy pamięć. Ale teraz wyobraźmy sobie, że nie mamy jednego takiego układu, tylko miliony, albo i miliardy. I one wszystkie pracują naraz. Bez jakiejś koordynacji mielibyśmy totalny chaos. Potrzebujemy więc dyrygenta. Kogoś, kto narzuci rytm i sprawi, że ta cała orkiestra zagra w idealnej harmonii.
I tym właśnie dyrygentem jest zegar systemowy. Działa on trochę jak metronom. Cyk, cyk, cyk. W każdym cyknięciu wysyła sygnał, taki rytmiczny puls, który dociera do wszystkich elementów i mówi im teraz. To on synchronizuje całą pracę.
I po co to wszystko? Ta synchronizacja jest absolutnie kluczowa. To ona zapobiega błędom, tak zwanym wyścigom danych, kiedy jeden sygnał dociera za wcześnie albo za późno. Dzięki zegarowi mamy pewność, że wynik jednego obliczenia jest już gotowy i czeka, zanim procesor przejdzie do następnego kroku. To jest ten porządek, bez którego żaden nowoczesny komputer po prostu by nie działał.
Dobrze, mamy już wszystko, czego potrzebujemy. Mamy logikę, mamy pamięć i mamy zegar, który nadaje rytmy. To są nasze podstawowe klocki Lego. Teraz czas zacząć z nich coś budować. Zobaczmy, jak można je poskładać w bardziej wyspecjalizowane, potężne narzędzia.
Weźmie na warsztat coś, wydawałoby się, prostego, dodawanie. Jak komputer dodaje? Otóż buduje to krok po kroku. Najpierw powstaje prosty obwód, który umie dodać dwa bity. Potem się go ulepsza, żeby umiał też dodać to, co przenosimy dalej. A na końcu łączy się wiele takich układów w jeden długi łańcuch. To działa dokładnie tak samo jak dodawanie w słupku w podstawówce. Przeniesienie z jednej kolumny staje się daną wejściową dla następnej.
I to jest właśnie klucz. Mając w swoim arsenale takie narzędzia, sumatory, które dodają, rejestry, które na chwilę przechowują liczby, liczniki, które odliczają cykle zegara, procesor ma już w zasadzie wszystko. Ma swój kompletny zestaw narzędzi, by stać się uniwersalną maszyną do liczenia czegokolwiek.
I tak oto przeszliśmy całą drogę. Od pojedynczego, prostego przełącznika do całkiem złożonych układów. Widzieliśmy, jak z absolutnie przewidywalnych, prostych zasad, krok po kroku, warstwa po warstwie, rodzi się ogromna złożoność. I to zostawia nas z jednym naprawdę fascynującym pytaniem na koniec. Skoro u podstaw tego wszystkiego leży twarda, deterministyczna logika, gdzie zero to zero, a jeden to jeden, to skąd bierze się ta cała nieprzewidywalność zjawisk takich jak sztuczna inteligencja? W którym momencie ta prosta maszyneria zaczyna być kreatywna?